Idealny układ przed weekendem? Otrzymanie 400 zł na grę. I jest taka opcja dzisiaj. Dzisiaj w Betfanie można zgarnąć dodatkowo 400 ziko na kupony i powiem Wam zaraz o tej promocji nieco więcej. Witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Bardzo miło, że wpadliście. Na początek oczywiście prośba o zostawienie łapy w górę pod filmem i dziękuję serdecznie za każde kliknięcie. Tu jest ciekawy dzisiaj. Dzieją się mocne tematy, bo mamy na przykład dubla na Ekstraklasę za 3000 zł, mamy taśmę na grube pieniądze przy piątku, więc lecimy z tematem. Do kuponów przejdę zaraz. Oczywiście zacznę od promocji powitalnej, w której to każdy gracz, który nie ma konta w Betfanie, może zyskać 400 zł na grę. Odpalimy sobie szybki konkurs i jak zawsze przejdziemy do kuponów. Słuchajcie, zaczynam od razu od tej promocji powitalnej, żeby nie przedłużać. Przed weekendem, na weekend wydaje się to fajna sprawa, bo Betfan rozdaje 400 zł. To znaczy, można zgarnąć bonus 200% od pierwszego depozytu. Wpłacając 200 zł, masz 6 stów na grę. Możesz oczywiście w tej promocji wpłacić mniej. Ja oczywiście mówię, jak wykorzystać maksa i jak tego dokonać. Betfan to jest oczywiście całkowicie legalnie działający w Polsce bukmacher i z tej promocji może skorzystać każda osoba pełnoletnia, która konta w Betfanie nie ma, a założy sobie konto w Betfanie z dedykowanego linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Komentarz jest przypięty, w tym komentarzu jest link do założenia konta, jeżeli ktoś by był zainteresowany. W trakcie zakładania konta oczywiście akceptujesz zgody marketingowe i to tak naprawdę tyle. Możesz sobie zrobić weryfikację konta gracza przez bank, to tak naprawdę będzie jedno kliknięcie, tak jak widzisz, to jest dosłownie 30 sekund, ale generalnie, tak jak też dokładnie widzisz, masz 30 dni na zweryfikowanie tego konta. Po założeniu konta jesteś po prostu zapisany do promocji na 200% od pierwszego depozytu. Oznacza to mniej więcej tyle, że Betfan rzuci na twoje konto gracza 200% od pierwszego depozytu, depozytu między 50 zł a 200. Czyli żeby to wykorzystać, możesz sobie wpłacić minimum 50 zł, dostajesz 200% od tej kwoty, maksymalnie 200 zł, dostajesz też 200% od tej kwoty, czyli łopatologicznie. Jeżeli wpłacisz 49 zł, nie dostaniesz nic, bo od 50 się liczy promocja. Jeżeli wpłacisz maksa w tej promocji, czyli 200, dostajesz 400 zł w bonusie i masz łącznie 600 zł na grę. I tutaj wielka, ważna informacja. Pierwsze kupony grasz oczywiście za swoje środki rzeczywiste, nie? Po rozliczeniu od razu możesz grać za bonus. Ten bonus nie jest tutaj w Betfanie jakoś mocno zablokowany, bo niektórzy bukmacherzy robią tak, że tam 3 razy depozytem trzeba obrócić, żeby zagrać za bonus. Nie. Tutaj po rozliczeniu kuponów, zresztą tak jak widzisz, wszystko fajnie jest opisane na tych banerkach. Dosyć klarownie i dosyć łopatologicznie i zrozumiale. Jak będziesz miał rozliczone kupony za środki rzeczywiste, to od razu możesz pitolić kupony za bonus, więc tak naprawdę, jakby nie patrzeć, jest 400 zł do zyskania w Betfanie na start, ale oczywiście przypominam, po założeniu konta z tego linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, promocja Cię obowiązuje na kwoty od 50 zł do 200. Wiadomo, nikt nie będzie Ci na siłę wciskał, że masz te 200 zł wpłacić i tylko i wyłącznie wtedy bierzesz udział w promocji. Nie.
Możesz płacić 50, 100, 150. Ja wiem po prostu, że większość graczy korzystających z promocji powitalnych, no stara się wycisnąć maksa, no bo masz raz tą promocję powitalną, nie? Więc szkoda, żeby przepadło. Ale oczywiście, jeżeli ktoś chciałby wpłacać mniej, to jest pełna dowolność tutaj. Do 200 zł, wtedy przy pełnej wpłacie na 200 zł grasz, tak jak widzisz na banerku z panem Pudzianowskim, za złotych 600. Jeżeli ktoś z tej promocji powitalnej chciałby sobie skorzystać, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Tam jest link do założenia konta, ewentualnie jeżeli ktoś chce, i do odebrania promocji. Lecimy dalej. Zanim przejdziemy dalej, to jak zawsze dwa konkursy. Przy piątku trzeba zrobić dwa konkursy. Jeden jest na naszym Facebooku obstawiamy.info i powiem wam, że w tym tygodniu chyba codziennie był tam konkurs. Codziennie są tam pieniądze rozdawane dla was na grę. Około godziny 9, 9:30, maksymalnie 10 jest dodawany post konkursowy i jest rozdawana kasa. Cieszę się, że coraz więcej osób bierze udział w tych konkursach, no bo wiecie, jak mamy te freebety do rozdysponowania, to dlaczego by tego nie robić? Link do Fejsa macie w opisie pod filmem, jeden z pierwszych linków od góry. No i mamy jeszcze konkurs tutaj oczywiście na YouTubie. 20 zł w Betfanie do zgarnięcia. A co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Ano trzeba zasubskrybować kanał Obstawiamy koniecznie i zostawić tą łapę w górę pod filmem. Dziękuję bardzo. W komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Arką Gdynia a Radomiakiem Radom. Dopisujecie swój nick gracza z Betfana albo, jeżeli ktoś posługuje się mailem, proponuję w ten sposób, bo YouTube ukrywa komentarze z pełnymi mailami, a to jest jakiś myk, żeby to obejść, nie? Więc typujecie do godziny 20:30 standardowo. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Betfan nie biorą udziału w ZAE, czyli no tak jak mówię, standard. I przechodzimy do kuponów. Uwaga, dzisiaj mamy debiuty, więc mam nadzieję, że ktoś na dzień dobry zazieleni fajnie kupon. Zaczynamy od propozycji Artura. Tutaj mamy trzy typy z dwóch meczów. Mamy inaugurację Ligi Szwajcarskiej, Zurich ze Sionem. Pierwsza kolejka, totalnie mecz zagadka. Historycznie możemy sobie zerknąć, no bo tutaj niewiele jest wymagane. Minimum jedno trafienie Sionu, nie? W tym roku te zespoły grały ze sobą dwa razy. 15 lutego Sion wygrał u siebie 2-1, 4 maja Sion wygrał u siebie 2-1. Więc w dwóch ostatnich meczach rozgrywanych w tym roku, no bo to jest taka najświeższa historia między tymi zespołami. Sion dwa razy strzelał i to po dwa gole. Tutaj na inaugurację, no wiadomo, że spotkanie na wyjeździe, to jest ten lekki minus, a na inaugurację mają strzelić minimum jednego gola. Mamy też inaugurację, słuchajcie, rozgrywek belgijskich w końcu, bo to jest fajna overowa piłka tam grana. Mamy sklejkę na rzuty rożne i gole w meczu Antwerpii i Royalu Union. No jeżeli chodzi o rzuty rożne, no to wiadomo, ja na te mecze towarzyskie nie patrzę, nie? Bo mam w pompie te mecze towarzyskie pod względem jakichkolwiek statystyk. Royal Union rozegrał jeden mecz o stawkę, bo grali super puchar z Club Brugge, przegrali to spotkanie 2-1. Było wtedy 11 rzutów rożnych. Tutaj potrzebujemy gole po dosyć niskiej linii i rożne, żeby to się zazieleniło. I pierwszego dublo trebla, no bo dwa mecze, ale trzy typy mamy za sobą. Dalej jest propozycja od Karola i tutaj mamy tak, o, tutaj już jest ciekawie, słuchajcie. Mamy Śląsk z podpórą.
I over 1,5 gola. Śląsk grający swoje spotkanie, słuchajcie, na wyjeździe ze Stalą Rzeszów. Oczywiście jakby ktoś nie wiedział, to tak może dziwnie brzmi, nie? Jak Śląsk Wrocław ze Stalą Rzeszów? No Śląsk jest w pierwszej lidze, jakby kto nie wiedział, nie? Jakby kogoś ominęło to. Śląsk w pierwszej lidze po remisie na inaugurację z Wieczystą na własnym terenie 1-1. Stal Rzeszów przegrała na inaugurację na wyjeździe 2-1 z Pogonią Grodzisk Mazowiecki, nie? Tutaj po prostu mamy propozycję na to, że Śląsk, który jest zdaniem bukmacherów lekkim faworytem, nawet troszkę mocniejszym niż lekkim, ale nie jakimś gigant faworytem. W każdym razie jest propozycja zakładu na to, że Śląsk nie przegra, ale że zobaczymy minimum 2 gole w tym meczu. W pierwszym meczu jednym i drugich overek 1,5 oczywiście był, tak jak przed chwilą powiedziałem. Do tego mamy dorzuconą Estonię. No i Estonia na pierwszy rzut oka to jest liga dosyć overowa, ale jak się spojrzy na Parnu, bo mamy overa 2,5 goli w meczu Parnu z Harju. Piękne drużyny w ogóle. No to jak sobie spojrzymy statystycznie na to Parnu, to wcale tak dużo tych overów nie kręcą. Tu mamy 18 kolejek, nawet 20 kolejek, przepraszam. 20 kolejek w Estonii za nami. Średnia goli na spotkanie w meczach Parnu to jest 2,8. To nie jest jakoś mega dużo, nie? 2,8 nadrabia ekipa Harju, bo to jest aż 3,15, głównie ze względu na to, że mają do dupy defensywę, bo oni w 20 meczach stracili 42 gole, nie? Tutaj liczymy na overa... <laughs> O kurde, ty, spójrz sobie na mecze bezpośrednie, nie? O jasna dupa. Harju grało ostatnio 22 lipca, ty... Spotkanie pucharowe z jakimś TransferWise. 1/32 finału Pucharu Estonii. Ty 26-0 <laughs> wygrali. Nie no, teraz to się uśmiałem. Nie, to ja jestem spokojny od tego overa. Ty, over 2,5 goli to jest potrzebny, nie 20, nie? Ale tak na poważnie. Tak na poważnie, no to w meczach ligowych <laughs> te średnie goli właśnie wam przytoczyłem. 500 zł na 1014. Walka o podwojenie tutaj. Teraz, słuchajcie, jest mocno, bo jest kupon od Pawła i tutaj widzicie 3 kupony grane po tysiaka. Oczywiście bardzo dobry zabieg, żeby nie wjeżdżać na podatek od wysokich wygranych, to jak najbardziej trzeba pochwalić. 3 razy tysiak, tylko czy my chwalimy tutaj teraz, no bo mówię, że trzeba pochwalić ten zabieg, że jest rozbita stawka, ale czy chwalimy to, że taka muszka mi tu lata, że taka stawka jest ładowana na ekstraklasę, to już nie wiem, nie? Ale dobra, patrząc na mecze jednych i drugich, chodzi mi tutaj o Cracovię i Bruk-Bet, na mecze z pierwszej kolejki, nie? Gdzie Cracovia tam łupnęła Lecha na wyjeździe, ile tam było? 4-1, a Bruk-Bet wygrał na wyjeździe z Jagiellonią 4-0, no to zakład na to, że będzie tutaj BTTS, ja nie chcę nic mówić, ale wydaje się dosyć logiczny, nie? Wszyscy doskonale wiecie, jakie mam podejście do BTTS-ów. No w pierwszym meczu jedni i drudzy 4 gole strzelili. Tutaj mają strzelić po jednym, więc to jest propozycja BTTS-a. I mamy jedno trafienie Radomiaka, który gra na wyjeździe z Arką Gdynia. Arka pierwsze spotkanie z Motorem na wyjeździe przegrała 1-0, no a Radomiak rozłupał Pogoń 5-1, nie? Więc tutaj znowu Radomiak w pierwszym meczu ligowym strzelił 5 goli, tu ma strzelić tylko jednego, więc to wiesz, jest gitara, nie? Tutaj mamy taką, no ciekawa to jest sklejka, jakby patrząc na pierwsze mecze tych drużyn, które są na kuponach, to jakby to się zgadza, nie? Jeżeli miałoby się Chociaż trochę powtórzyć z pierwszej kolejki wszystko. Więc tutaj, no grubo, Paweł, to może być naprawdę fajny debiut od razu z mocnym profitem. Ja za to bardzo mocno kciuka będę trzymał. Dalej mamy kupon za 1100 zł od Mateusza. Tutaj kombinacji, powiem Ci szczerze, nie ma. Jest czyste zwycięstwo Cracovii. Dla mnie turbo trudny mecz do rozstrzygnięcia, jeżeli chodzi o typowanie 1x2. No bo jedni i drudzy zagrali świetnie pierwsze spotkania. No po Bruk-Becie to w ogóle bym się nie spodziewał, że przywalą Jagiellonię 4-0, nie? Plusem na pewno dla Cracovii, może nie dużym, ale jednak, będzie to, że grają u siebie. No to wiadomo, zawsze lekki handicap jest dla gospodarza, więc tutaj w sumie Mateusz nie kombinuje i pakuje bez podatku, znaczy z podatkiem, który Betclic bierze na siebie. 1100 zł na czyste zwycięstwo Cracovii, 2123 może z tego wrócić. Zanim przejdę do tej tasiemki na dzisiaj, bo teraz 3 kupony przed nami, a za chwilę taśma. Serdecznie chciałbym zaprosić na naszą stronę. Jest, słuchajcie, bardzo mocno odświeżona. Jeżeli ktoś dawno nie zaglądał, to się zdziwi. Oczywiście opisy bukmacherów, opisy kodów promocyjnych, wpisy na codzienne promocje, wpisy z typami na każdy dzień od ekipy tutaj obstawiamy. Jeżeli ktoś chciałby sobie zerknąć, udało się też w ostatnim czasie jakieś kupony trafić, bo większość tych kuponów, nie mówię, że wszystkie, ale większość tych kuponów też jest bezpośrednio grana przez pisaczy, że tak powiem, więc możesz sobie to na bieżąco śledzić. Praktycznie codziennie się tutaj dużo dzieje. Ja Ci link zostawię, słuchaj, w opisie pod filmem, to też jest jeden z pierwszych linków od góry, na 100% to bez problemu znajdziesz i serdecznie zapraszam do śledzenia, bo staramy się tam robić też dobrą typerską robotę i strona przeszła bardzo duży upgrade, nie? Także serdecznie zapraszam, link jest w opisie pod filmem. No a teraz lecimy do kuponu od Czarka. Dawno takiej tasiemki nie było, bo tutaj, słuchajcie, no są 4 mecze, nie? Ale typów jest wyciągniętych sporo. Od razu przejdę do gadki, to jest gruba kasa w grze. Lecimy. Rzuty rożne over w meczu Arki Gdynia i Radomiaka. Oczywiście mamy do dyspozycji statystycznie jedno spotkanie, które było rozegrane w tym sezonie. W meczu Arki z Motorem było, słuchajcie, 16 rzutów rożnych. Po 8 rożnych nabił Motor i Arka, czyli bardzo dużo rożnych nabitych meczowo i dużo przez obie drużyny. W meczu pomiędzy Radomiakiem a Pogonią było 8 rzutów rożnych. Tutaj obie ekipy nabiły po 4 kornery. Jest proponowany over rogali, do tego jest proponowany over goli w tym meczu. Dalej mamy spotkanie Fredrikstad, które gra na własnym terenie z Strømsgodset. To jest, słuchajcie, najwyższa klasa rozgrywkowa w Norwegii. I tutaj mamy propozycję zakładu na to, że Fredrikstad przede wszystkim nie przegra. No jest to ekipa ze środka tabeli, ósma drużyna aktualnie na 16 drużyn, a grają z ekipą przedostatnią. Dodatkowo Strømsgodset przegrał 5 ostatnich meczów ligowych z rzędu. Dostają wszystko na pysk. Tutaj jest jeszcze ta furtka bezpieczeństwa, bo mamy podpórkę, nie? Że Fredrikstad po prostu na własnym terenie nie przegra. Nie muszą wygrać. Do tego jest dorzucony over 2,5 goli, więc statystycznie w 16 do tej pory rozegranych meczach Fredrikstad średnio 2,37 gola na spotkanie. W 14 meczach Strømsgodset bardzo ładnie 3,57 gola na spotkanie. Do tego mamy jeszcze z tego meczu rzuty rożne dorzucone. Ostatnie mecze Fredrikstad, statystykami was tutaj zarzucę dzisiaj.
13, 11, 11, 10. Masa rożnych w ostatnich meczach gospodarzy dzisiejszego spotkania. Jeżeli chodzi o gości, niewiele gorzej. 4 ostatnie mecze ligowe, 11, 8, 18 i 7 rogali, więc tu sympatycznie. Mocna sklejka na to spotkanie. Dalej mamy BTTS-a w Antwerpii, czyli to spotkanie, o którym już dzisiaj gadaliśmy. Na inaugurację Antwerpia gra z Royalem Union. Royal Union już jest po jednej porażce w tym sezonie z Club Brugge w Superpucharze. Tutaj obie drużyny mają strzelić gola. I jeszcze mamy zakład na to, że Znicz Pruszków nie przegra ze Stalą Mielec w pierwszej lidze. I zobaczymy minimum 2 gole. Wydaje mi się, że najtrudniejszy mecz do typowania z tego kuponu. Przynajmniej dla mnie byłby to najtrudniejszy mecz do typowania z tego kuponu. Znicz przegrał pierwsze spotkanie na wyjeździe z ŁKS-em Łódź 1-0. No Stal przegrała na własnym terenie na inaugurację z Wisłą Kraków 4-0 i tam czytałem dużo opinii, że ta Stal wyglądała tragicznie w tym meczu, nie? Tutaj mamy zakład na to, że gospodarze Znicz nie przegrają i minimum 2 gole w meczu musimy ujrzeć. No sklejka piękna, fajna tasiemka, dawno takiej nie było z tyloma zdarzeniami u nas na YouTubie i mocna kasa w grze. Kciuk trzymany. Przedostatni kupon na dzisiaj od Szymona. Tu mamy dwa typy, słuchajcie. Over 2,5 goli w meczu Cracovii i Bruk-Betu. No i to jest to samo, co mówiłem przed chwilą, nie? Patrząc na pierwsze spotkania jednych i drugich z pierwszej kolejki Ekstraklasy, no to przecież ten over to w pierwszej połowie ci siada, gościu, nie? Ale tak na poważnie. No jeżeli tendencja bramkowa będzie podtrzymana, to over 2,5 goli po fajnym dosyć kursie. No mam nadzieję, jest tutaj do zrobienia i mamy dorzucone tutaj, słuchajcie, kartki. Over kartek w meczu Arki i Radomiaka. Jeżeli statystycznie sobie spojrzymy na pierwsze spotkania, to w meczu Arki i Motoru było dużo, bo było 6 kartek aż. Jeżeli chodzi o spotkanie Radomiaka, no to było troszkę mniej, tylko dwie kartki w tym pierwszym spotkaniu. Tu jest proponowany po prostu over meczowy od Szymona. I ostatni kupon, słuchajcie, jest od Dawida, dwa mecze, trzy typy. Mamy zaproponowany over rzutów rożnych Bruk-Betu. Bruk-Bet w pierwszym meczu z Jagiellonią i to mimo tego, że oni prowadzili, cały czas nabijali rogale, nie? Licznik Bruk-Betu w pierwszym meczu zatrzymał się na 8 rzutach rożnych nabitych z Jagiellonią, więc naprawdę bardzo sympatyczna cyferka, jeżeli chodzi o spotkanie wyjazdowe z takim mocnym przeciwnikiem. Tu jest proponowany over, do tego over 2,5 goli w meczu Antwerpii i Royalu Union i dorzucony gol w pierwszej połowie. Tak się prezentują kupony na dzisiaj. Przypominam Ci, jest opcja, czy to na dzisiaj, czy na weekend, zgarnąć 400. 400 zł na grę możesz otrzymać w Betfanie. W Betfanie, jeżeli założysz sobie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Ja Ci wytłumaczę procedurę na zakończenie filmu. Zakładasz sobie konto z tego linku. W trakcie zakładania konta akceptujesz zgody marketingowe. Możesz zweryfikować konto gracza, ale masz generalnie na to 30 dni i tyle. Jesteś zapisany do promocji powitalnej, w której to Betfan da Ci 200% od Twojej pierwszej wpłaty od 50 zł do 200. Minimum 50 zł, żeby z tego skorzystać. Jeżeli minimalistycznie chcesz podejść, możesz sobie wpłacić 50 zł, dostaniesz 200% od tej wpłaty po prostu na swoje konto gracza. Żeby wykorzystać maksa i grać za łącznie 600 zł, no to oczywiście warto wpłacić dwie stówki, bo wtedy to jest maksymalna kwota w tej promocji i wtedy Betfan daje Ci też 200% od 200 zł, czyli łopatologicznie dostajesz 400 zł w bonusie. Ten bonus jest odblokowany od razu po zagraniu kuponów za środki rzeczywiste. Te kupony po prostu muszą być rozliczone, tak jak teraz wszystko widzisz fajnie, dosyć jasno i klarownie opisane na tych banerkach. Możesz sobie spację wcisnąć, jeżeli chciałbyś na spokojnie przeczytać. No w każdym razie Betfan daje nowym graczom 200% od pierwszego depozytu, który wynosi minimum 50 zł, maksymalnie złotych 200. Kasa na grę przed weekendem dla każdego. Jeżeli ktoś chciałby korzystać, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Jest link do założenia konta, można działać. A za oglądanie do końca dziękuję i trzymam kciuki za wasze kupony, jak macie dzisiaj coś pograne. Trzymajcie się, pozdro, siema, elo! No i nara!